Dzień dobry. Witamy w ten rześki poranek ponownie w łódzkiej sortowni przy ulicy Zamiejskiej jeden. Czy zastanawialiście się kiedyś, co dzieje się z waszymi meblami, które przywozicie tutaj do nas albo są odbierane spod waszych domów? Pokażę wam zaraz kruszarkę. Oto i ona, królowa kruszarka. Jest to maszyna, która, jak sama nazwa wskazuje, rozdrabnia duże elementy. Jest bardzo głośna. Przejdziemy jeszcze z drugiej strony. Proszę bardzo, kanapy, szafki, regały. Wszystko to za chwilkę zostanie rozdrobnione. Czary mary, było nie ma. To, co powstaje w wyniku pracy kruszarki, to na przykład z elementów drewnianych, ze stołów, starych krzeseł, czy na przykład ram okiennych drewnianych, takie wiórki. I z tych wiórek firma recyklingowa, która od nas odbiera te wióry, produkuje takie płyty, które każdy z nas już zna w swoich domach. Stosowane są jako blaty kuchenne, parapety. Nic się nie marnuje.